Hej, cześć kochani, witam drogi strzelców na czytaniu ogólnym. Przekształćcie sobie oczywiście, e, będziemy sobie lecieć z czytaniem ogólnym uczucia i tak dalej od strzelca powiedzmy dla innego znaku lub dla strzelca od, od innego znaku, to przekształcicie sobie. Pisałam specjalnie tak, żeby był ciekawy, ciekawy tekst, bo nie miałam innego, słuchajcie, pomysłu jak dać tytuł, więc dam tytuł taki. Czekajcie, to jest do góry nogami? Tak, to jest tak. Dobrze? Dobrze. Więc lecimy, drogie strzelce. E, sprawdzamy, oczywiście nie może zabraknąć o eksperymentu na włosy, paznokcie, skórę, na hormony i nie tylko. Mam problem, więc muszę pić. Także lecimy. Czytanie dla, tak jak powiedziałam, uczucia, emocji. Sprawdź, myślcie sobie, słuchajcie, o tej osobie lub ta osoba niech myśli o Was. Czekajcie, długopisek odłożę. Więc, kochani, lecimy sobie z czytankiem ogólnym. Uczucia. Mhm. Jakie wy lub ta osoba macie uczucia do siebie w tym tygodniu? Uczucia. Yy, czwórka pucharów wypadło. Mhm. Czyli jakieś, słuchajcie, drogie strzelce, dylematy macie. Zamyślenia, dylematy. Gwiazda w odwróceniu znowu. Mhm. Nad czymś, nad czym wy w uczuciach, kochani, tak myślicie lub te osoby tak myślą? Zaraz. O, pustelnik, słuchajcie. Czyli ta osoba w uczuciach, mimo że was kocha, czuje się samotna. Tak? Czuje się zaniedbana, samotna. Jeśli jesteście w stałych związkach, relacjach, jeśli się dopiero poznajecie, to zraniliście tę osobę i ta osoba ma złamane serce, zobaczcie, w mieczach. Lub jeżeli jesteście w związkach, zaniedbujecie tę osobę i tak dalej, to trójka mieczy się wyświetla w uczuciach. Ta osoba totalnie ogień, żywi do was te uczucie, tak samo jak wy. Nawet jeśli się, słuchajcie, dopiero poznajecie i pytacie o tę osobę, drodzy, drogie strzelce, tak jak inne znaki pytały, to uwierzcie mi, że ta osoba żywi pokryjomu to uczucie, bo się boi, że rozwali to przyjaźń i tak dalej. Po prostu zaobserwujcie tę osobę w sygnały cztery pentakle, papieżyca w uczuciach, uuu, księżyc. Mhm. No to jeżeli chodzi o uczucia, to ta osoba do Was ma potajemne uczucia, jeśli jesteście świeżą znajomością, tak jak mówię, ale gorące, prawdziwa, szczera miłość jest, od przyjaźni się zaczyna, także trzymam kciuki, głowa do góry. Eee, jeżeli chodzi o stałe związki, również te uczucia są. Troszeczkę gasną te uczucia, jeśli chodzi o stałe związki, bo w odwróceniu, ale naprawicie, rozpalicie na nowo to iskrę, ten płomień, także się nie bójcie. Eee, emocje, jakie ta osoba ma. Siódemka kielichów, śmierć, uuu, dziesiątka buław, Rycerz buław, ósemka denarów, śmierć. A dlaczego w emocjach jest śmierć? Co się stało? Czyli zobaczcie, ta osoba lub wy planuj, coś chce zakończyć, ale to niekoniecznie, słuchajcie, chodzi o zakończenie waszej miłości, tak? Tylko po prostu chce zakończyć, jeżeli się kłóciliście, były jakieś nieporozumienia, kwasy, osłabienie relacji, to ona po prostu chce zacząć nowy etap z wami, tak? Także się nie martwcie. Szczera rozmowa, jeśli taka sytuacja była, <clears throat> będzie dobrze. Bez emocji oczywiście. Cesarz, zobaczcie. Świat w odwróceniu. Mhm. Czyli ta osoba ma wahania, kocha was całym sercem, ale bez wahania. Cesarz, ta osoba ma mocny charakter, słuchajcie. Lub wy macie, lub obydwoje macie. Ale uczucia, emocje, no są, są mimo tej śmierci, tego wygaśnięcia, tej śmierci, chcęcia, zaczęcia, podjęcia nowego i są, tak, bo cesarz o tym też mówi. Plany, jakie ta osoba ma. Yy, szóstka pentakli lub wy, u zakończenie. Co ja mam z tym zakończeniem? Zakończenie nieudanego związku, rozpoczęcie z wami nowej relacji, tak powiem. Rycerz pucharów w odwróceniu. Ta osoba już się poddaje, słuchajcie, w planach. Giermek denarów u, w odwróceniu. Kapłanka, zobaczcie, w odwróceniu. Kapłanka to jest totalnie, słuchajcie, mocna karta. Ósemka kielichów w odwróceniu. Dwójka mieczy w odwróceniu, czyli ta osoba e, planuje, rozważa, planuje, gdzie robi błąd, żeby z wami to totalnie naprawić. To jest odwrócenie, walczy z tymi przykrymi słowami, co sobie powiedzieliście, walczy po prostu samym ze sobą, bo jest cesarzowa, zobaczcie. E, z plany, jeżeli chodzi o was, to tak jak o tą osobę, wy macie wobec siebie poważne, to nie jest piaskownica, tak ja tu nie widzę żadnych kochanków, kochanków. Takie umiarkowanie, no. Także ja tu widzę, słuchajcie, totalnie, totalnie, totalnie zwątpienie w siebie, mało, mało, poczekajcie, tylko się napiję. Ogólnie mało tego, mało po prostu podejścia, takiego zwątpienia totalnego, tak? Mało po prostu, wiecie, takiej energii u was widzę. Nie wątpcie w siebie, walczcie o to, co kochacie. Jeżeli macie fajną pracę, a coś się poddaliście, walczcie o nią. Jeżeli macie po prostu fajną osobę, nie bójcie się powiedzieć, że jej wam zależy. Po prostu powiedzcie to, tak? Co ma być, słuchajcie, to będzie. Zamiary. Paść pucharów do, do góry nogami. Mhm. Królowa buław w odwróceniu. Dwójka pentakli. W zamiarach tej osoby lub waszych. Uuu, słuchajcie, ta osoba zaczyna ruszać naprzód, słuchajcie, zaczyna myśleć logicznie. Drogie strzelce, czekajcie, tylko was znak tutaj wezmę. To jest czytanie ogólne, więc dla was.
As denarów. Ruszy. Ruszy ta osoba z zamiarami i powie wam. Jeżeli jesteście nowo upieczeni, to po prostu powie wam, słuchaj, zależy mi na tobie, rycerz mieczy będzie walczyć, tak? Siła, zobaczcie, siła jest w końcu bez odwrócenia. Czyli jest to osoba na tyle silna psychicznie, że będzie paść buław, obserwacja, będzie o was walczyć. Wiecie, wspólnie musicie się starać, zabiegać o siebie każdego dnia. Nie ma, że raz zdobyte jest już moje, co nie? Tak to nie idzie w parze. Zamiary również ta osoba, słuchajcie, ma pomimo tego zwątpienia, ona was kocha, ta osoba. Ciągnie tę osobę do was, nawet jakbyście się odsuwali, to i tak do siebie wrócicie, bo to jest przeznaczenie, karma. W tej chwili macie złą energię, złą aurę, złą karmę. Intencje. Królowa pucharów. Moc. Zobaczcie, znowu jest siła, moc. Ta osoba walczy, zależy tej osobie. Intencje. Siódemka pucharów w odwróceniu. Trójka pentakli w odwróceniu. No zwątpienie jest, opadnięcie sił chwilowe, tak? Zawahania zdarza się. Szóstka buław, ale nie macie czemu, to jest prawdziwe. Paź denarów. Siódemka monet. Praca. Idziecie dużo w pracę, nie podzielcie to na pół. Bo z piątka mieczy ranicie tę osobę i stracicie. E, tak. Pamiętajcie, kasa to nie jest wszystko. Można mieć wspólnie, pracować, budować, tak. Podejście do życia, słuchajcie. Jakie ta osoba lubi mać podejście? Rycerz kielichów, bardzo poważne. Także słuchajcie, jeżeli jesteście w, w związkach stałych, to nie. Ale jeżeli jesteście w zwi-, rozwijacie przyjaźń i zależy wam na tej osobie, boicie się tego wyznać, to radzę się ogarnąć, bo ta osoba nie będzie długo na was czekać. Rycerz kielichów mówi o tym, że jej zależy, ale to jest stabilna, poważna osoba, mimo że jej się dziesiątka monet powinie noga, słuchajcie. Czwórka buław w odwróceniu, to ona wie, czego chce. I na, jest strasznie totalnie wrażliwa, ale też uparta jak osiołek. I nawet jakby zależało jej, to ona i tak i tak zrobi po swojemu. Giermek monet o tym mówi, słuchajcie, zobaczcie, siódemka mieczy znowu jest. Widzicie, ta osoba jest totalnie zraniona. Padły może nawet jakieś w pracy przykre słowa czy coś i małe niewyjaśnienia, dziewiątka buław, rycerz monet. Może po prostu chcieliście lub osoba trzecia, ogólnie mówię tutaj, żeby nie było, zmotywować tę osobę, wyście ją dobili do końca tę osobę. Podejście do życia, słuchajcie, takich do was ma ta osoba poważne, także się zdecydujcie, bo ta osoba wie, czego chce, mimo tego zranienia. Co ma w głowie ta osoba, w sercu? Najpierw sprawdzimy, co ma w głowie. As pentakli, miłość, szczerość, prawdziwo. Sąd ostateczny, wymierzenie sprawiedliwości, słuchajcie. Szczerze, szczera rozmowa, tak. Giermek mieczy, postawienia kawy na ławę, as buław. Totalnie, zobaczcie, płacze ten as buław, czyli to jest totalne zranienie, załamka tej osoby na chwilę obecną. Ale ta osoba z tego, słuchajcie, wyjdzie. Piątka kielichów, trójka pucharów, yy, ósemka buław, Czwórka denarów. Słońce, zobaczcie. Po burzy zawsze wychodzi słońce, widzicie? Także nie jest źle, słuchajcie, to co ma w głowie. Chwilowe zawahanie na pewno, takie burze, burza takich, wiecie, niejasności hormonów, gryzie się, skocham cię, nie wiem, nie myślę, że ty mnie nie i takie, wiecie, takie, chcemy się zapytać, szczerze porozmawiać, ona się po prostu boi, boi się po prostu, że zostanie wyśmiana, zraniona. To są lęki, to są takie lęki niepotrzebne, tak? No i wiecie, po prostu totalnie, totalnie taki labirynt takiej niepotrzebności, tak? Ale sąd ostateczny, zobaczcie, sąd ostateczny będzie coś wyjaśniane, będzie coś w końcu dopinane, słuchajcie, na guzik. Tak ma być i tak będzie. Szczera rozmowa, tu czuję nawet tu szczerą rozmowę. Także nie jest źle. To, co ma w głowie, no w głowie też ma poważne plany ta osoba wobec was, tak? Także, no, giermek kielichów, także głowa do góry. A co ma w serduchu ta osoba? Król kielichów, miłość, tak? Król buław, potężno, dużo, szalona do was miłość. Królowa, zobaczcie, jak na bogato idziecie w, w sercu, co ma ta osoba lub wy. Lub wspólnie. Królowa monet, zobaczcie. Miłość, dużo, szczero, prawdziwo, totalnie, zobaczcie, miłość, tak? Yy, pucha, szóstka pucharów w odwróceniu, ósem, dlatego, że ósemka mieczy, no. Zranienie na pewno ma. Padły na pewno jakieś przykre słowa i osoba trzecia również mogła namieszać. Niekoniecznie, słuchajcie, musi, ale możecie przemyśleć, tak? I przemyśleć też, jeżeli jesteście świeżej znajomości, trójka monet w odwróceniu, papież, królowa denarów. Czy ta osoba nie dawała ostatnio wam sygnałów? Jakiś, czy wam, czy jej na przykład nie zależy na was? Jakieś dziwne incydent, jak się zachowywała dziwnie. Mi się wydaje, że tutaj widać nawet, czuć taką energię, że ta osoba mogła wam dawać sygnały. Po prostu potem się totalnie speszyła. Też mogły jakieś słuchy dojść, tak, o was, więc szczera rozmowa was tylko ratuje. To, co ona myśli, ma teraz ta osoba. Królowa Pentakli. Myślenie, logika, tak, podejmowanie decyzji, czwórka mieczy, piątka monet. Będzie szczera na koło fortuny. Wszystko się, zobaczcie, ułoży. Na myśli ma szczerą rozmowę z wami. Dopięcie na ostatni guzik tego wszystkiego. To, co planuje zrobić ta osoba wobec was. Siódemka buław, as kielichów, paź kielichów, mhm. Dziesiątka denarów. Szczerze z wami porozmawiać, wyjaśnić, postawić kawę na ławę, czego wy w ogóle chcecie. Na pewno gdzie koło fortuny jest pozytywne, tak, jeżeli nie jest w odwróceniu, więc będzie szczera rozmowa. I bardzo dobrze, słuchajcie. Kawa na ławę, wiecie, na czym stoicie. To, co zrobi ta osoba, z ciekawości jeszcze zobaczymy.
Giermek buław w odwróceniu dziesiątka mieczy. Na pewno będziecie szczerze rozmawiać, bo jeżeli jest odwrócenie na mieczach, to jest szczera rozmowa, to co boli, to co chce ta osoba, czego wy wymagacie, to co was boli. Taka intencja, tak będzie miała ta osoba. Się szykuje czuć taką aurę, mimo że się boję, wieża. Dzięki Bogu nie jest w odwróceniu, także w zawaleniu, także wieża prosta będzie rozmowa na bank. To, co ma, za co ma żal ta osoba, może wam tu coś uświadomi, ułatwi. Trójka kielichów. Za to, że poświęcacie jej na pewno mało czasu, za to, że chcecie zaimponować jej nie byciem sobą, czyli kasa i tak dalej, a ta osoba tego nie chce, ta osoba chce po prostu zwrócenia uwagi, szczerej rozmowy i tak dalej. Giermek pentakli, no właśnie. Królowa kielichów. Tak, ta osoba chce szczerej, prawdziwej miłości i gwarancji, że to jest to. Dziesiątka pentakli, bo ta osoba jest was pewna, tylko wy jesteście totalnie niepewni tej osoby. Za co ma żal? Za brak komunikacji, za brak współpracy, za nieszczerość po prostu, za to, że także po prostu nie potraficie się totalnie, kochani, określić, zagadać, napisać, szczerze porozmawiać, spotkać się oko w oko, tak? To, co ją boli, tę osobę w tej chwili. Królowa mieczy, totalne zranienie. Król pentakli. Mogliście paść przykre słowa, bo jest wisielec. Coś mogło się zakończyć lub w zawieszeniu trwa jeszcze, tak? Ale to jak się nawet zakończyło, to ta osoba i tak do tego wróci, bo jest y, piątka buław, chwilowe zawahanie i kochankowie. Tak, czyli jeżeli są kochankowie, to ta osoba was myśli, że jest zabawką dla was. Tak, no jeżeli to jest świeża znajomość, no to tak może być, tak. A jeżeli jesteście w związku, to ta osoba podejrzewa was o zdradę. Także szczera rozmowa i będzie dobrze. Że, a jeżeli jesteście w świeżej znajomości, to, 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 to kochankowie oznacza nie, że kogoś ma, tylko po prostu, że bo po pierwsze udaje kogoś, kim nie jest, lub wy udajecie i to jej nie pasuje. E, kochankowie też uważa, że możecie kogoś mieć na boku, a jeśli podobacie, nie ma u was szans, lub po prostu się ośmieszy, jak wam coś powie, że jest ona zabawką, opcji zapasowo, diabeł w odwróceniu. Koniec kuszenia losu, jeżeli jest diabeł w odwróceniu, będzie dobrze. Yy, dziewiątka kielichów w odwróceniu i dziewiątka mieczy. Ta osoba czuje się odepchnięta, zraniona i tak dalej. Yy, to, co musi się zmienić, żeby, żebyście byli razem lub po prostu się naprawiło między wami. Piątka denarów. Mhm. Ósemka pentakli. Szczera rozmowa na pewno, słuchajcie. Dwójka denarów.
Piątka pentakli. Na pewno szczera rozmowa, oko w oko, tak, lub przez media społecznościowe, tylko nie piszcie do siebie z fejków, no bo to jest takie, wiecie, takie trochę niedojrzałe. Postawienie na pewno krótkiej piłki. Czego wy chcecie? Uczucia, emocje, musicie sobie szczerze porozmawiać, tak? Czego wy chcecie, czego ta osoba wymaga, chce. No i po prostu się między wami ułoży, tak? Rycerz denarów, no właśnie, musicie wyjść, albo wy, albo ta osoba, zobaczcie. I potem wspólnie działać, wspólnie coś kręcić, tak? Dwie osoby mają się starać, szóstka monet, trójka buław, jeszcze jedną kartę dołożymy, tak? Stłumaczymy sobie tę trójkę buław, dwójka monet w odwróceniu. No właśnie, jeżeli się poznaliście w pracy czy coś, to szczera rozmowa musi być. Takie niejasności, słuchajcie, to budzą nerwowość, stres, strach, po prostu ból, tak, cierpienie z dwóch stron. Ale też po prostu takie nieporozumienia, tak, taką klatkę budujecie, no zrzut, taką klatkę, a bo to może nie jestem, nie jestem w jej, w jego typie, bo to, bo to sro, to wiadomo. No i postawiacie sobie takie mury i fajną miłość, zawsze przyjaźń, ogólnie miłość. Bo pamiętajcie, z przyjaźni zawsze się rodzi coś fajne, fajne uczucie, które lub wtedy zależy od was, od dojrzałości, tak? Kto jak myśli. Wtedy może się naprawdę w totalne fajne rzeczy przerodzić. Także co, powodzenia, trzymajcie się, hej!